Tutaj na studniówce drugiego liceum spotykamy tą samą twarz. Przed rokiem był pan też tutaj, więc skąd obecność uśmiechniętego młodego człowieka ponownie na studniówce?
No ja tu jestem ze swoją miłością życia, tu można pokazać jest.
Proszę. Okej, to może razem, no okej, dobrze. E, Właśnie, z miłością to jako towarzysz dzisiaj, więc, ale też doświadczony studniówkowicz.
Zobacz.
Pan wie, jak się bawić. Czy tutaj instruował pan swoją partnerkę?
Tak, jest spróbowałem.
Dobrze, czyli będzie zabawa do białego rana i będzie wartościowo jakby, tak? Proszę powiedzieć, co się zmieniło w pana życiu od momentu poprzedniej studniówki? Co się zadziało, jak poszło na maturze? Pan był taką tryskającą energią osobą, pamiętam, z tego całego egzaminu. Pan był jedyny uśmiechnięty tam.
Tak, oczywiście. Egzamin mi poszedł stosunkowo bardzo dobrze. Wszystko zdane, dostałem się tam, gdzie chciałem i jestem teraz zadowolonym studentem.
Pięknie. Czy ta, jakby to, to wrażenie, że pan jest znowu w tym samym miejscu, bo ten lokal nawet został ten sam, to jest jakieś szczególne, bo takie déjà vu można powiedzieć.
Tak, trochę taka nostalgia tutaj się nadarza, ale będzie fajnie, będzie fajna zabawa. Dobrze spędzimy razem czas.
Będzie się działo. Jeszcze proszę godność przypomnieć, jeżeli można.
Zwolnicki Jakub.
Świetnie. Dzięki bardzo.